Tak w skrócie można powiedzieć, że to jest święto świąt, czyli jest to święto góruje nad wszystkimi świętami. Jest to najważniejsze święto w roku liturgicznym nie tylko Kościoła Prawosławnego, myślę, że całego chrześcijaństwa. No, gdyby apostoł Paweł mówi, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara. Nadaremno byśmy się tutaj wszyscy spotykali. Także jest to dla nas bardzo ważne wydarzenie i w sensie takim, można powiedzieć, eschatologicznym, w sensie takim duchowym, teologicznym, ale teraz jeszcze tym bardziej dzisiaj w tym okresie właśnie tej pandemii, chorób, myślę, że te wydarzenia związane z Chrystusem, z Jego nauką, z Jego całą tą, które przeżywaliśmy w okresie Wielkiego Postu, później Wielkiego Tygodnia, myślę, że bardzo pozytywnie wpływają na ludzi, bo myślę, że też potrzeba jest takiej sfery duchowej.
No, przede wszystkim rodzinnie, spokojnie. Bardzo żaluję, że nie mogę pojechać za granicę. Te granice są pozamykane teraz. Tak zawsze jest, jestem z mamą, jestem z rodziną, mamy dużą rodzinę, ale też trzeba świętować tu na miejscu.
Dzielimy się prosforą, razem pomagamy sobie, jeśli chodzi o przyrządzanie potraw i po prostu wspólnie spędzanie czasu.
I co tam dzisiaj u pana w koszyczku będzie święcone?
A kiełbaska, szyneczka, sól, babka, jajko i chleb.
Благости насладитеся сице, и освященных от Тебе, и благословляемся безначальным Твоим Отцем, Пресвятым Благим и Животворящим Твоим Духом.
Życzę Wam radosnych świąt Wielkiej Nocy Zmartwychwstania Pańskiego.